Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Pawłowicki Gamer, w dzisiejszym Hasztag 8 odcinku nagram dla Was dwie emisje z GTA San Andreas, które bardzo szybko zaliczę, zapraszam Was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie po widzie oraz w komentarzu po tym filmikiem, jeżeli ten filmik Wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad... 89 łapek w górę, mi cenę subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli dostać przeze mnie pozdrowienie. No dobra, to teraz zaczynamy. Lejemy ich Lejemy ich. Nie. No.

Bigo, bigo. Dobrze. Mam baseball, lecimy. W końcu, może pierwszą misję zaliczę. Nie mogą mi się trząść ręce. Kurde. To była ciężka misja, którą rozwiązam za trzy od Trochę poczerpane to yeah, auto, ale co tam? Siadaj! Nie mamy czasu! No co ty robisz? Mogę sam już

Jest! Zaliczona misja. No i zobaczcie, jak bez problemu se poradziłem. Jeżeli nie chcecie dusze filmiki, to musicie na nie zasłużyć. Bo po prostu nie zmieszczę się w czasie filmikowym. I tyle. Dobra, kolejna misja. Tym razem z chłopakami jedziemy. Teraz jedziemy na jedzenie. Something good will happen. I'm. On to jest you like pass out. I keep my man driven into cop jewelry. Come on. Gotta talk about it. We all gotta talk about it. They was going for sweet. How are you supposed to know that? You know what people are like. Love for you, but won't say a word. Too damn scary. That's totally they saw a green slave was doing the work, then speeding away. Your mama must be proud of your drive Anyway, that's what i Anyway, talking about. It. Yeah. Right. Hey, bruh, they sprayed the house. Tutaj zaparkujemy sobie i, proszę, za chwilę będzie widowisko. A widowisko, on chce zamówił coś do jedzenia. To teraz poczekamy na nich. <try> To będzie najszybsza misja, jaką rozwiązałem. Ale jeszcze będę musiał po tej zaliczonej misji. No, wiecie co zrobić: zapisać stan derry i później skończyć ten filmik. I tyle. A to trochę może potrwać, zanim jeszcze skończę tą grę i ten filmik. No grę to miesiącami będę w nią grał, ale filmik niedługo pewnie skończę. To będzie szybki filmik. Chodzimy i wychodzimy. Hey, hey, look, Kilo Trace, come on, let's you are Shit, them motherfuckers headed to the hood. Bye -bye. Girls on the tip, to the front. go, go, go. Hit the gas, you know, Go, go, go. Why you ain't The smoke? I'll shoot him when I'm done eating. Put stuff in your motherfucking mouth. Let's go. Let's go. Let's I ain't jumping, at homie. I'm enjoying my meal. Hey, kill the ass.

Hey, make sure to keep your rain but these was rain clean those, we play the real shit, the local flavor, that West Coast heat, baby. Check it out. DJ, the The sound of the street out here right now. Niezaliczona. Misja niezaliczona. Szkoda, będę próbował w następnym odcinku. Miałem to teraz wygrać, ale to trudno. Kolejne Miki zapisane, czy ten a na dziś to by było tyle, dziękuję Wam bardzo za oglądanie mojego jakże przynajmniej odcinka z dieta Atananda, i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć i papa elo, pa, życzę Wam miłego dnia.